Co ty robisz?
Wychodzę, nie widać?
Widać.
No co, cieszysz się?
Bardzo się cieszę, wiesz?
No to bardzo dobrze, bo nie jesteście mi potrzebni. Ani ty, ani twoja durna siostra, ani wszyscy skretyniali znajomi.
Co ty robisz? Pogrzało cię kompletnie? Przepraszam was bardzo za tę scenę. Wybaczcie mi.
Luzik, chłopie. Jeszcze byś widział moją ex, jak jej powiedziałem, że to koniec. To jeszcze nic.
Stary, to może powinniśmy je poznać ze sobą. Pewnie by się dogadały.
Ha, spoko.
Ja zaraz przyniosę te piwka, okej?
Dobra, trzy były.
Dobra.
No, Dzięki.
A to tu po co?
Są?
Po co?
E, nie wiem, no dostałem zamówienie, więc przywiozłem dostawę. Podobno pilne.
Ale nam już przyjechały wszystkie alkohole, wie pan?
Proszę bardzo.
Wszystko już mamy.
Znaczy, no nie wiem, no dzisiaj nam menadżer wrzucił to zamówienie, więc...
Proszę pana, ja jestem menadżerem i nie dzwoniłam do pana, więc ktoś musiał sobie z państwa robić jaja. Sorry.
No dobra, no okej, to co to mam sobie z tym zrobić niby, co?
Ale co pan chce? O, Marta, dobrze, że jesteś. Posłuchaj, ja jest tam totalny Armagedon. Konrad sobie kompletnie nie radzi, a ja już naprawdę nie mam zamiaru z nim pracować.
Zaraz, zaraz, ale tu nas pracujesz?
No tak, no Konrad mnie zatrudnił, nie mówił ci?
Nie.
No, i dzisiaj zawalił grafik, błagał mnie, żebym po prostu mu pomogła, bo był sam na zmianie, ale ja po prostu nie dam rady, już mam dość go.
Nie, no to świetnie, no.
No tak, i chciałam ci tylko powiedzieć, że on ani nie umiał ogarnąć grafiku, ani asortymentu i nie zamówił dostawy, także macie trochę pustki na barze, więc powodzenia z nim.
Nie, no super.
No stary, mówię ci, no wbiła się do mnie do toalety, stary, rzuciła się na mnie, potem mnie potrąciła jak...
Co tu się dzieje?
Poczekaj, muszę kończyć.
Widzisz ten młyn?
No, Marta, ja musiałem odebrać ten telefon.
Wiesz, co tak naprawdę musiałeś zrobić? Ustalić porządnie grafik, ogarnąć bar i zrobić zamówienie. Ale widzę, że ty się bawisz w najlepsze, rozmawiasz sobie przez telefon.
Zrobiłem zamówienie, no nie wiem, czemu jeszcze ich nie ma.
No tak, a dzwoniłeś w ogóle zapytać, kiedy będą?
No dzwoniłem, mają zajęte.
Nie no, błagam cię, Konrad. Słuchaj, a w ogóle to kiedy przestałeś ze mną ustalać, kogo tutaj zatrudniamy?
Ale o kim ty mówisz?
No, o tej waszej dziwnej koleżance Dorota, czy jak jej tam, to ponoć teraz twoja dziewczyna, tak?
Nie, to nie jest moja dziewczyna i ona tu nie pracuje.
A nie pracuje. A dzisiaj to nie pracowała przypadkiem?
No, no pracowała, to znaczy pomagała mi tylko.
No właśnie.
Ale Marta...